Mosty, wiadukty, konstrukcje betonowe. Tego typu budowle wymagają niemal nieustannych badań i analiz. I właśnie na Wydziale Budownictwa i Architektury Politechniki Świętokrzyskiej znajdują się laboratoria, które prowadzą dokładnie takie badania. Zaprezentujemy je Państwu w dzisiejszym odcinku programu Szkiełko i Oko. Witam, nazywam się Karolina Ziewiecka i zapraszam do zwiedzania Wydziału Budownictwa i Architektury. Wydział Budownictwa i Architektury Politechniki Świętokrzyskiej funkcjonuje od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. To tutaj mieści się Katedra Wytrzymałości Materiałów i Konstrukcji Betonowych. Prowadzone w jej laboratoriach badania pozwalają na określenie zakresu wytrzymałości materiałów oraz metody diagnozowania stanu uszkodzeń. Dotyczą one przede wszystkim konstrukcji mostowych i zapor wodnych.
Zajmujemy się zagadnieniami, nie, zagadnieniami monitoringu konstrukcji żelbetowych. I te, do takich najbardziej znanych konstrukcji są, na, są to na przykład konstrukcje mostowe, które każdy widział, jeździł, używał te, tego typu konstrukcji. Nie mówię także o budynkach i tak dalej. Natomiast my tutaj staramy się jako przykład właśnie monitoringu wziąć monitoring mostów żelbetowych. Ta metoda monitoringu po-, pozwala na diagnozę stanu technicznego mostów w, w, w takim przypadku, kiedy nie jest to specjalnie widoczne z zewnątrz lub bardzo trudne do określenia z zewnątrz. Procesem degradacji może być na przykład tworzenie mikropęknięć, tworzenie pęknięć, rozwój pęknięć, poślizg betonu pomiędzy zbrojeniem a betonem i tak dalej, i tak dalej. I my te procesy określamy, do, no, przyporządkowujemy klasy emisji sygnałów akustycznych do tego i mając na przykład obiekt, który jest obciążony eksploatacyjny, możemy powiedzieć, jakiego typu procesy w nim zachodzą, jakie procesy degradacyjne. Natomiast istotną rzeczą jest to, że te procesy również przy pomocy bardzo już złożonych urządzeń można obserwować na zewnątrz.
Katedra Wytrzymałości Materiałów i Konstrukcji Betonowych stosuje diagnostykę elementów żelbetowych, w tym obiektów rzeczywistych, z wykorzystaniem unikalnej, opatentowanej metody identyfikacji aktywnych procesów destrukcyjnych, wykorzystującej zjawisko emisji akustycznej. Metoda ta pozwala na prowadzenie analiz bez konieczności wyłączania z ruchu badanych konstrukcji mostowych.
Badania emisji akustycznej, czyli metody diagnostyki konstrukcji z wykorzystaniem fal sprężystych. Fale sprężyste są generowane przez procesy, które są w trakcie niszczenia belki, powstają i poprzez czujniki, które zamontowane są na konstrukcji, możemy te oddziaływania konstrukcji mierzyć i następnie przetwarzać w sygnał elektryczny, który poprzez obróbkę daje nam obraz tego, co w danej konstrukcji się dzieje. Zaletą tej metody jest to, że my rejestrujemy to, czego my oczyma nie widzimy, ani innymi metodami. Czyli jesteśmy w stanie śledzić rozwój uszkodzeń dużo wcześniej, niż to jesteśmy w stanie zauważyć. I te uszkodzenia my widzimy bez względu na typ materiału, czyli może być to metal, może to być konstrukcja wykonana z betonu, z żelbetu, nie ma znaczenia, jaka to jest konstrukcja. I poprzez odpowiednie rozmieszczenie, a następnie poprzez analizę z wykorzystaniem tak zwanej bazy sygnałów wzorcowej, uzyskujemy sygnały, które powodują, znaczy mówią nam, o jaki proces destrukcyjny chodzi w danej belce. I na tej podstawie my możemy powiedzieć, czy dana konstrukcja może pracować dalej, czy musimy ją wyłączyć z eksploatacji, czy musimy ją wzmocnić. I to jest właśnie zaletą tej metody. W przeciągu tych ostatnich dziesięciu lat przebadaliśmy około sześćdziesięciu konstrukcji mostowych, ale również zbiorników. Jednym właśnie z tych badanych mostów był most w Sandomierzu. Dzięki, dzięki tej, tej naszej metodzie między innymi podjęto decyzję o tym, że ten most został wyłączony z eksploatacji i oczekuje na rozebranie i odbudowę całkowicie nowej przeprawy przez Wisłę. Te badania pozwalają wykorzystać konstrukcję aż do prawie samego zniszczenia. To znaczy możemy cały czas badać konstrukcję, nawet jeżeli ona posiada uszkodzenia, bo samo uszkodzenie nie zawsze dyskwalifikuje dany element czy daną konstrukcję z dalszej eksploatacji. Tutaj mówimy oczywiście o obiektach mostowych, ale również o budynkach czy innych konstrukcjach wykonanych z, czy to z żelbetu, czy ze stali, ale również pozwala wykrywać takie pęknięcia, których my nie jesteśmy w stanie zlokalizować. My możemy badać przy użyciu emisji akustycznej na przykład konstrukcję obiektów mostowych stalowych o rozpiętości nawet trzystu metrów.
Przy użyciu dwóch czujników. Jeżeli chodzi o konstrukcje żelbetowe czy sprężone, to taka rozpiętość może dochodzić do pięćdziesięciu metrów, do stu metrów i my jesteśmy w stanie zlokalizować z dokładnością do jednego centymetra uszkodzenie, gdzie, w którym miejscu konstrukcji się znajduje. To jest jedna zaleta. Druga, jeżeli chodzi na przykład o zbiorniki, to wtedy przy pełnym na-, y, zbiorniku napełnionym jesteśmy w stanie zlokalizować na przykład przecieki, czy to cieczy w postaci ro-, ropopochodnych, czy wody przez dno czy pobocznicę zbiornika. Więc my nie powodujemy, że nie wyłączamy takiego obiektu z eksploatacji, a każde wyłączenie z eksploatacji wiąże się oczywiście z kosztami.
Konstrukcje, które uległy zniszczeniu, mogą zostać dalej przebadane w laboratoriach Katedry Technologii i Organizacji Budownictwa. To tutaj analizowany jest skład mineralny oraz mikrostruktura kruszyw. Pracownicy naukowi tego laboratorium są w stanie określić przyczyny destrukcji danych materiałów, a dzięki temu opracować metody ich wzmocnienia.
Jesteśmy w tej chwili w Laboratorium Inżynierii Materiałowej, w pracowni dyfrakcji rentgenowskiej. W pracowni tej oznaczamy skład fazowy czy skład mineralny materiałów budowlanych, oznaczamy również produkty powstające podczas korozji tych materiałów, podczas długoterminowej eksploatacji budowli. To jest jak jedna metoda badań. Na innym urządzeniu oznaczamy skład chemiczny materiałów metodą rentgenowskiej analizy fluorescencyjnej. Jeszcze w tym pomieszczeniu mamy jedno urządzenie, które jest to autoklaw, służy do syntezy materiałów budowlanych w warunkach hydrotermalnych. To są podstawowe badania materiałowe w obrębie inżynierii materiałowej i właśnie w Katedrze Technologii i Organizacji Budownictwa, w Zakładzie Technologii Betonu i Prefabrykacji, to są jakby jedne z podstawowych badań. Żeby można było nowy materiał wytworzyć, musimy widzieć, jakie produkty powstają podczas tych procesów wytwarzania materiału. Także to jest bardzo ważne w przypadku oceny trwałości materiału, bo wtedy właśnie widzimy, jakie produkty się tworzą, co powoduje niszczenie tego materiału. Oprócz takiej korozji zewnętrznej, pod wpływem oddziaływania zewnętrznego, badamy również korozję wewnętrzną, czyli wykonujemy dobry materiał, okazuje się, że są też pewne bakcyle, powiedzmy, które mogą się wytwarzać w tym materiale i, i niszczą ten materiał.